Rok 2012 uważam jako rok dobry, rok, w którym wiele działo się w mieście. Przystąpiliśmy do wielu znaczących inwestycji. Udało zakończyć przebudowę dworca PKP. Rozpoczęliśmy przebudowę placu Szewczyka. To są oczywiście głównie środki inwestora prywatnego, ale również znaczący udział środków finansowych miasta związany z przebudową całego układu komunikacyjnego, węzłami wschodnimi, zachodni, dalej przebudową ulicy 3 Maja z całą infrastrukturą i torowiskiem tramwajowym. Bardzo znaczącym krokiem związanym z przebudową naszego miasta było rozpoczęcie przebudowy całego obszaru od ronda do rynku. Praktycznie kończymy przebudowę linii tramwajowych, przed nami kolejny etap przebudowy dróg i przestrzeni publicznych. Ale tak naprawdę miejskim, największym placem inwestycyjnym były tereny po kopalni Katowice. To tam jest bardzo zaawansowana inwestycja, a mianowicie budowa sali koncertowej i zaplecza technicznego dla Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia. Marszałek kończy budowę Muzeum Śląskiego. Miasto realizuje Międzynarodowe Centrum Kongresowe, więc ścisłe centrum miasta to wielki plac inwestycji. Zdaniem ministra Zdrojewskiego jest to największy plac budowy instytucji kultury w Europie. Przyszły rok przed nami. Oczywiście chcielibyśmy kontynuować te inwestycje. Chciałbym, aby z początkiem roku otworzyć kolejny etap przebudowy placu Szewczyka, czyli podziemny dworzec autobusowy. Wtedy będziemy mieć już integrację dworca kolejowego i autobusowego. Pragnę, aby w przyszłym 2013 roku bardzo intensywnie prowadzić pracę w obszarze Rondo Rynek, zakończyć linie tramwajowe i rozpocząć i być może zakończyć przebudowę układu drogowego. To duże wyzwanie, ale w moim przekonaniu realizacja jego w roku 2013 i 2014 zakończenie jest możliwa. No i wreszcie rzecz, która jest szczególnie przeze mnie doglądana, to inwestycje, które są realizowane na terenach po kopalni Katowice. Chciałbym, aby Muzeum NOSP był realizowany zgodnie z założonym planem, ale na dzień dzisiejszy największym wyzwaniem jest wybór realizatora inwestycji Międzynarodowe Centrum Kongresowe. Z uwagi na różne uwarunkowania rynkowe i finansowe niestety musieliśmy zrezygnować z obecnego wykonawcy i uruchomić nową procedurę wyboru nowego wykonawcę. Jestem przekonany, że w pierwszym kwartale podpiszemy umowę i moim marzeniem jest, aby ta robota ruszyła z kopyta, abyśmy mogli mieć w roku 2014 w połowie zamknięty stan surowy całego Międzynarodowego Centrum Kongresowego. To dużo wyzwań, ale to nie jedyne inwestycje, które są w mieście realizowane. W przyszłym roku przystąpimy do znaczącej przebudowy torowisk tramwajowych. Pewnym na pewno kłopotem będzie przebudowa kompleksowa ulicy Kościuszki od Kinoteatru Rialto do autostrady A4. Na tym odcinku będą nie tylko wymieniane wszystkie torowiska, ale również Cała infrastruktura podziemna, jezdnie, nawierzchnia jezdni, nowe chodniki, więc ulica Kościuszki na wspomnianym fragmencie przybierze zupełnie nowy wymiar. Ale to nie koniec. Będą modernizowane linie tramwajowe w Szopienicach na dwóch odcinkach, w Załężu, na Tysiącleciu, na wysokości osiedla Tysiąclecia przy Wojewódzkim Parku Kultury i Wypoczynku i wreszcie będzie modernizowana linia od ronda aż do pętli słonecznej. Tych prac jest dużo. Mam świadomość, że to wielka uciążliwość dla mieszkańców i z wielkim szacunkiem dziękuję wszystkim mieszkańcom, że znoszą te trudy, ale zapewniam, że kres tych prac jest już widoczny i po ich zrealizowaniu na pewno miasto będzie zdecydowanie bardziej przyjazne i wygodne dla mieszkańców. Nam udaje się realizować te wszystkie inwestycje, pomimo tego, że w wielu miastach inwestycje wstrzymano. My ich nie będziemy wstrzymywać. Są środki finansowe i są uruchomione linie kredytowe, są środki Unii Europejskiej, więc jestem przekonany, że rok 2013 będzie być może jeszcze większym placem budowy niż rok 2012.